Więc jak wrażenia?
E, może inaczej. E, robimy Edytę w chuja, e, bo mój brat, znaczy no przyszywany, e, Dawid Cofała, stoi na bramce dzisiaj w Pomarańczy, a dzisiaj w Pomarańczy na żywo e, ma koncert Weekend. I Edyta się tak napaliła, że robimy ją w chuja, bo w sumie pytałam się brata, czy mogę tam wejść, bo on stoi na tej bramce.
Nie, to może było tak, że, ale czekaj, bo trzeba to y, powiedzieć, że y,
I czekaj. Miałyśmy iść naprawdę, ale w końcu nam promotorka nie pozwoliła.
nie, nie o to chodzi. Y, Edyta nie chciała wyjść, a jak do niej zadzwoniliśmy, gdzieś tak po dziesięciu minutach, ja byliśmy u mnie, y, zadzwoniliśmy do niej i powiedzieliśmy, że y, jak to, że jednak idziemy, tak, tylko najpierw po piwo.
Że jednak jedziemy do, do Pomarańczy, że idziemy tylko po piwo, a potem do niej. I powiedziała, że dziesięć minut.
No i powiedziała, że dziesięć minut. O kurwa, dziesięć minut, no to dajcie mi dziesięć minut, ja idę, nie, już kurwa, idzie, nie. No i lajtowo w chuja się zrobiło. Idziemy sobie teraz do Biedronki.
Biedronki?
No, że niby tam siwy jest, nie?
No.
Że na nas czeka i no i potem się wrócimy, nie? I powiemy jej, że w chuja jej zrobiliśmy.
Że mi się y, chce wymiotować, jest mi niedobrze.
Nie, powiem jej, że w chuja ją zrobiliśmy.
Nie, jest mi niedobrze, idę do domu, nie? On jak ty powiesz, że ty też, to potem y, pójdziemy gdzieś tutaj i powiemy, że ją w chuja robiłyśmy.
A no to jest, no dobra. Może tak być.
No, dziękuję.
Teraz do niej zadzwonimy.
Owszem.
Już. Dobra.
Idziesz? Idziesz? No to otwórz! Otwórz!
Otwórz! Nie, Edyta.
Po chuj się malowałam, kurwa, prostowałam grzywkę, kurwa, ubierałam się, ja pierdolę, kurwa. Teraz dla rozluźnienia to kurwa sobie przebiorę buty.
Dobra. No i koniec tego filmiku, w chuja zrobiona i normalnie na YouTube to damy, nie?
Pamiętaj balerynie.
Pozdrów wszystkich.
Pozdrawiam całą moją szkołę, moją kochaną e, Pingu oraz Edytę, która jest wkurwiona, bo zrobiliśmy ją w chuja.
Chuju wszystkim w dupę. Daj kurwa moją faję.
I wszędzie są kamery, więc każdy to widzi, więc
Ona jest moja.
Co?
dziękuję, dziękuję, dziękuję. Teraz proszę o brawa.
Spok.
Nie umiem klaskać.
Zajebiście.
<laughs>
Po prostu kurwa zajebiście.
Dziękuję.
No i git minus.
Dlaczego ja tak się ubrałam, ja też.